Heal the sick that treat you nice.
Uzdrawiajcie chorych, którzy są dla was mili.
He doesn't say that, does he?
On tak nie powiedział, prawda?
He says, whatever city you go into, heal the sick therein.
Powiedział, do jakiegokolwiek miasta pójdziecie, uzdrawiajcie tam chorych.
Therein where? In the city.
Gdzie? W mieście.
That means any sick in the city are to be healed.
To znaczy, że każdy chory w mieście ma być uzdrowiony.
Do you get that? That means no excuses, no nothing.
Żadnych wymówek. Tego dotyczy większość nauczania o uzdrowieniu.
And see, that does away with most healing teaching, doesn't it? You can just go about doing good also the scripture, doesn't it?
Możecie po prostu iść i czynić dobrze.
Acts 10:38, how God anointed Jesus Christ of Nazareth with the Holy Ghost and power, who went about doing good and healing all that were oppressed of the devil, for God was with him.
To brzmi biblijnie, prawda? Dzieje apostolskie 10:38 o Jezusie z Nazaretu, jak Bóg namaścił go Duchem Świętym i mocą, jak chodził, czyniąc dobrze i uzdrawiając wszystkich opętanych przez diabła, bo Bóg był z nim.
Is God with you? Then why aren't you going about doing good and healing all the oppressed of the devil?
Czy Bóg jest z tobą? Tak. To dlaczego nie pójdziesz uzdrawiać wszystkich opętanych przez diabła?
He didn't say he did it because of any other reason other than the fact that God was with him. Jesus said, the works that I do.
Tam nie jest napisane, że robił to z jakiegoś innego powodu niż to, że Bóg był z nim.
Now notice, I'm going to say it very carefully so you get every word of this. He said, the works that I do shall he, right?
Jezus powiedział, rzeczy, które czynię.
Not they, he.
Powiem to bardzo powoli.
And see, there's teaching out there that God gave so much power to the body of Christ, and it's divided equally amongst every person, and every person has a little bit of power.
Jezus powiedział, rzeczy, które czynię, On będzie czynić, nie oni. On jest nauczanie, że Bóg dał moc całemu ciału Chrystusa i zostało ono podzielone pomiędzy wszystkich ludzi w Kościele.
That's not scripture. If that had been scripture, he would have said, whatsoever work, or whatever works I did, he that believeth on me, the works that I did, they shall do.
I każda osoba ma odrobinę mocy. To nie jest zgodne z Pismem. Jeżeli to byłoby biblijne, to powiedziałby, ci, co wierzą we mnie, będą to czynić. On nie powiedział oni, powiedział on.
He didn't say they. He said he, individuals can do the works of Jesus.
Pojedyncza osoba może czynić dzieło Jezusa. Każda osoba może czynić dzieło Jezusa.
You get it? Any individual can do the works of Jesus. And not only that, but greater works than these shall he do, because he fasts and prays all the time.
I nie tylko to, ale będzie robił rzeczy większe, ponieważ będzie pościł i modlił się odpowiednio długo. Czy to powiedział?
That ain't what he says?
Nie.
No, I think he said, because he said, and greater works than these shall he do, because I go to the Father.
Powiedział, będzie czynił większe rzeczy, ponieważ idę do Ojca.
So you can do greater works not based on what you do, but because of what he did, because he went to the Father.
Więc możecie czynić większe rzeczy nie na podstawie tego, co robicie, ale na podstawie tego, co On zrobił, bo On odszedł do Ojca.
Why? Because that finished everything.
Dlaczego?
You get that? You do greater works not because of what you do, but because of what he did.
Ponieważ to zakończyło wszystko. Wykonujecie większe rzeczy nie przez to, co robicie, ale przez to, co On zrobił.
So again, you heal the sick by grace, not in your name, in his name.
Więc po raz kolejny uzdrawiacie chorych przez łaskę nie w swoim imieniu, w Jego imieniu.
If it's based on what you do, you do it in your name. Right?
Jeżeli to bazowałoby na tym, co wy robicie, to robilibyście to w swoim imieniu, prawda?
I'm trying to drill this in. You'll notice this whole seminar is really only about 5 or 6 things that I say in about 1,000 different ways.
Próbuję to przepchnąć. Wiecie, że całe to seminarium jest tak naprawdę o 5-6 rzeczach, które po prostu mówię w różny sposób, prawda?
Right? That's all it is. Well, repetition is the mother of memory.
Powtarzanie jest matką pamięci.
Right? God has freed me from the fear of repetition.
Bóg uwolnił mnie od strachu przed powtarzaniem się. Mogę się powtarzać i powtarzać.
I have no fear of repeating myself over and over and over again. <laughs> Okay? Now, he says, heal the sick that are therein and say unto them, the kingdom of God is come nigh unto you.
Jest napisane. I uzdrawiajcie w nim chorych i mówcie do nich, przybliżyło się do was Królestwo Boże.
Now notice, he said, first, heal the sick and say.
Zauważcie, że powiedział po pierwsze, uzdrawiajcie chorych, następnie mówcie do nich.
He didn't say say and then heal.
Nie powiedział, najpierw mówcie, a później uzdrawiajcie.
Well, they gotta have faith, so first you got to preach to them so they can get faith, and then you can heal.
Ale muszą mieć wiarę, więc trzeba ich nauczać, aby ją otrzymali i wtedy będzie można się o nich modlić.
No, he said heal first, and when they get healed, then you tell them, the kingdom of God's come near to you.
Nie, on powiedział, najpierw ich uzdrów, a gdy ich uzdrowisz, wtedy im powiedz.
So you heal first and then preach.
Przybliżyło się Królestwo Boże, więc najpierw uzdrawiacie, a później nauczacie, prawda?
Right? Well, if you get somebody well, they're a lot more likely to listen to you.
Jak kogoś uzdrawiacie, to prawdopodobnie będzie chętniej was słuchać.
Isn't it? I had lunch with a gentleman today, and we were talking about he works in India and different places, and churches, amazing work.
Miałem dzisiaj lunch z pewnym człowiekiem i powiedział mi, jak pracuje w Indiach, w różnych miejscach, zakładając kościoły i to jest niesamowita praca.
And really, we're going to start working together, and I'm teaching in the school and that kind of stuff.
Zaczynamy pracować razem, nauczam w jego szkole i układa nam się współpraca.
And things working out really good.
On powiedział mi, że od 80 do 85%
And so, but he said that over 80, I think he said 80 to 85% of all, they said,
Wydaje mi się, że jak tam pojechał, to chrzcili 30 tysięcy
I think when he goes over there pretty soon, they're fixing to do a baptism of 1,300 new converts.
nowonarodzonych.
1,300, right? In one village.
30 tysięcy w jednej wiosce.
You got to hear the story how the village got saved.
Możecie usłyszeć historię, jak cała wioska została zbawiona.
Amazing. It's good stuff.
To jest niesamowite.
Well, he said that <clears throat> they've been working on it for some time now, but they have over 100, let me think.
On powiedział, że mają ponad 230 tysięcy chrześcijan.
I don't want to get the details wrong, so I'm not going to give a lot of details. But I know he said they had something like 213,000 Christians that are worshiping in their churches, in their organization.
Mają ponad 230 tysięcy chrześcijan, którzy uwielbiają w kościołach w ich organizacji.
213,000. He said out of that, 80 to 85% of them came to Christ after witnessing a power encounter of someone getting healed.
230 tysięcy, do tego 80-85% z tych ludzi przyszło do Chrystusa po tym, jak zobaczyli, że ktoś został uzdrowiony przez moc Bożą.
Right? That's the way the Bible does it.
To jest biblijny sposób, w jaki się to robi.
Right? Not in the wisdom of men speaking or words, but in the power and demonstration of the Spirit.
Nie przez słowo i mądrość ludzi, ale przez moc i demonstrację ducha.
Amen? That's where your faith ought to stand. So, he says here, somebody needs to unplug that clock.
Ktoś powinien ściągnąć ten zegar, on chodzi za szybko.
That thing goes <clears throat> Okay. Now, he said, so you go in, you heal first, then you preach.
Więc najpierw uzdrawiacie, następnie nauczacie.
But into whatsoever city you enter, and they receive you not, go your ways out in the streets and the same and say, even the very dust of your city that clings on us, we do wipe off against you.
Jeśli zaś do któregoś miasta wejdziecie, a nie przyjmą was, wyjdźcie na ulicę i mówcie, nawet proch z miasta waszego, który przylgnął do nóg naszych, strząsamy na was, lecz wiedzcie, iż przybliżyło się Królestwo Boże.
Notwithstanding, be sure of this, that the kingdom of God is come nigh unto you. Now notice, he said, you go and they don't receive you, then you go out of the city and you dash your feet, and then you say the kingdom of God has come.
Zauważcie, że gdy was nie przyjmą, to wychodzicie z miasta i oczyszczacie swoje stopy, mówicie, że przybliżyło się Królestwo Boże, ale potem jak was nie przyjmą, jeżeli będziecie uzdrawiać chorych, ponieważ jak wejdziecie do
But before they cannot receive you, you have to heal the sick. He said when you go in there, first off, you heal the sick.